Siemanko, z tej strony ja, Max, i dzisiaj sobie będziemy grali w nową serię z Vito z Tsunami Run. Podobała mi się ostatnio ta gra i ja już w nią kiedyś grałem, tylko na tablecie, ale mam sta- swoje stare konto. I kupujemy grilla i nowa, oczywiście nowy poziom będzie. I pik. Ile to będzie mi się pewnie ładować. O, jest. Buduję Vito. I pyk. I uwaga. Gratulacje, baza ukończona, odblokowałeś nowe środowisko. Jaskinia. Wow, ho, ho. O, zima, dodali zimę, jakie fajne. Na razie mamy jaskinię. O, czyli za cegiełki się buduje to. Okej. Ja mam sto dwadzieścia cegiełek, dobra. Ja sobie pogram. E, ja tylko chciałem tak wam pokazać, że odblokowuję nową jaskinię. No i to właściwie chyba będzie tyle. Pa!